Trwają prace nad wydaniem czterech najważniejszych dramatów Wojciecha Tomczyka. Myślę, że największy komplement, jaki padł pod adresem Tomczyka jako dramaturga, został sformułowany przez aktora Mariusza Bonaszewskiego, który grał w Marszałku i powiedział na festiwalu Dwa Teatry: Panie Wojciechu, dobrze mi się mówiło pana tekst. Ale warto też podkreślić coś więcej. To nie jest tylko sprawny dramat, to nie jest tylko sprawnie napisany tekst literacki. To są sztuki o historii Polski, o różnych momentach historii Polski. Z każdej z tych sztuk wynika jasny morał. Morał taki, że ta historia bardzo się wiąże ze współczesnością i bardzo rzutuje w różnej formie, w różnym stopniu na nasze życie. Wydaje mi się, że warto się z tą myślą zapoznać. Wydaje mi się, że Wojciech Tomczyk, no, można powiedzieć, sprzedaje całe swoje życiowe doświadczenie w tych dramatach, dlatego warto też to wydanie wesprzeć.